Dziś materiał z delikatnym opóźnieniem, ale niestety obowiązki wzywały. Na zdjęciu piękny wał szkwałowy, który był widziany w dniu wczorajszym. Związany był z frontem atmosferycznym, który przemieszczał się przez Polskę. Front ten miał być bardzo dynamiczny, ale tej dynamiki mu zabrakło. Co prawda na krańcach zachodnich, północno-zachodnich takie widoki były widziane w Wielkopolsce również, ale to już było dosyć ciemno, więc ten widok był dość słaby. Będziemy tu przedstawiać w kolejnych materiałach jeszcze wasze zdjęcia. Na razie opieramy się na tym, co jest i, i patrzymy, jak będzie wyglądała pogoda w następnych godzinach. Cały czas staramy się rozwijać ten kanał. Możesz też w tym pomóc. Wystarczy, że skomentujesz materiał, dasz łapkę w górę bądź łapkę w dół, a najlepiej, jeżeli zasubskrybujesz ten kanał. Dzięki temu też dostaniesz powiadomienia o nowych filmach, które umieszczamy na tym kanale. Dziękujemy, pozdrawiamy. Polajkowali, zminusowali, zasubskrybowali, to teraz możemy jechać z pogodą, a sytuacja wygląda tak, że na tej mapie satelitarnej widzimy mapę Polski, a na niej zachmurzenie i generalnie możemy podzielić te zachmurzenie na dwa typy. Bardzo duże zachmurzenie na wschód od Polski to jest ten front atmosferyczny, który już się zdegradował, on już osłabł, już nie pędzi tak jak na początku nad zachodnią Polską. On już praktycznie stacjonuje tam za naszymi granicami i południowy wschód Polski jest jeszcze w tym zachmurzeniu. Tam występują opady deszczu, deszczu ze śniegiem, a także śniegu. One jeszcze troszkę będą tam występowały. Natomiast na północnym zachodzie pojawia się zachmurzenie typu konwekcyjnego. Pojawiają się komórki konwekcyjne, z których prawdopodobnie spadnie trochę śniegu bądź trochę krupy śnieżnej, ale tego będzie, nie będzie dużo. Z upływem godzin ten front atmosferyczny bardzo powoli będzie przemieszczał się na wschód, tak jakby tam mu miejsca brakowało. I z racji tego, że on będzie ułożony tak dość mocno pod skosem i ta południowa część będzie zahaczać o południowe rejony województwa podkarpackiego, tam będą występowały opady mokrego śniegu, opady śniegu. I te opady będą praktycznie występowały przez wieczór i całą noc. Zachmurzenie będzie w Polsce przede wszystkim wschodniej i centralnej, natomiast od zachodu będzie postępowało, będą postępowały rozpogodzenia. Związane jest to z wyżem, który zbliża się do Polski. No ale gdzieś tam na północnym zachodzie Polski właśnie te pojedyncze komórki konwekcyjne, które nie otoczone innymi chmurami będą prezentowały się bardzo ładnie, więc warto wyciągnąć aparat i tam robić zdjęcia, szczególnie w województwie zachodniopomorskim.
W nocy podobnie na wschodzie zalegające zachmurzenie po froncie atmosferycznym, który już będzie za naszymi granicami, ale będzie tam cały czas ten krańce południowo-wschodnie jeszcze dopieszczał opadami śniegu. Na zachodzie już na północy praktycznie bezchmurne niebo, taka pogoda będzie w nocy, więc już tutaj naprawdę całkiem przyjemnie. Całkiem przyjemnie za sprawą wyżu atmosferycznego, który znajduje się w tym momencie nad Francją i on powoli, ale sukcesywnie będzie przemieszczał się w kierunku Niemiec i swoim zasięgiem obejmie też Polskę. Na początku Polskę zachodnią, następnie centralną, a potem wschodnią. Tam w oddali nad Atlantykiem widzimy też niż, który będzie przemieszczał się bardziej na północ. Ślizgał się gdzieś tak po tym wyżu, ale z czasem on też stanie się niżem wielocentrycznym i jeden z tych niży zejdzie trochę niżej i popsuje nam pogodę prawdopodobnie kiedy? W weekend. Tutaj na mapie temperatur widzimy też ten front atmosferyczny, który oddziela zdecydowanie cieplejsze powietrze znajdujące się po jego wschodniej stronie. Nad Ukrainą mamy dwanaście, trzynaście, czternaście stopni, na Białorusi również dziesięć, dwanaście u Baćki, natomiast po jego zachodniej stronie chłodniejsze powietrze sześć, siedem, osiem stopni nad Polską, a w górach minus. No i takie temperatury utrzymają się do wieczora. Na północnym zachodzie Polski sześć stopni Celsjusza, na południowym zachodzie siedem stopni Celsjusza, a na północnym wschodzie cztery stopnie Celsjusza. Wiatr słaby, wiejący z kierunków zachodnich na wschód, na wschodzie Polski skręcający na południowy wschód, na zachodzie możliwe przelotne opady deszczu ze śniegiem, te opady będą pochodzenia konwekcyjnego, natomiast na południowym wschodzie opady związane z odsuwającym się niżem atmosferycznym, w Zakopanem śnieg. Na północnym wschodzie oraz na zachodzie trochę większe przejaśnienia, w centrum trochę więcej chmur, ale to się wszystko będzie zmieniać i z upływem czasu coraz więcej przejaśnień nad Polską. Szczególnie w nocy, kiedy to będziemy mieli już więcej rozpogodzeń, największe zachmurzenie w Zakopanem oraz w Lubuskiem, w lubelskim województwie, przepraszam, i podkarpackim. Natomiast na północnym zachodzie, generalnie na północy i na zachodzie tych, tych rozpogodzeń będzie zdecydowanie więcej. Mamy wyż, który tutaj zaczyna nad Polską dominować, no ale też to ciepło, które jako takie się pojawiło, zostanie wypromieniowane i w nocy minus. W większości kraju od minus jednego do minus trzech stopni w centrum, jedynie na południowym wschodzie, tam gdzie mamy tą kołderkę z chmur, zero stopni, na, nad morzem również zero stopni z racji tego, że tam Bałtyk całkiem ciepły.
Jeszcze zerknijmy, jak tam temperatura minimalna w nocy z wtorku na środę. Najcieplej na południowym zachodzie do czterech stopni Celsjusza, Przemyśl, Rzeszów, najzimniej na południowym zachodzie oraz zachodzie minus dwa stopnie ponad, minus dwa stopnie w Jeleniej Górze. Chłodna noc po przejściu tego frontu. Nie zdążyliśmy przyzwyczaić się do ciepłych temperatur, a tu już chłód. Co też widać w dniu dzisiejszym, w Zakopanem minus jeden przecinek trzy stopnia Celsjusza, w Świnoujściu najcieplej sześć przecinek osiem dziesiątych stopnia Celsjusza, generalnie na północnym zachodzie najcieplej, no ale te temperatury w porównaniu do ostatnich temperatur słabe, słabe bym powiedział. Co nie znaczy, że ta sytuacja będzie się długo utrzymywać, bo w kolejnych dniach będziemy widzi-, widzimy przede wszystkim wzrost. To jest wyliczenie ensemble dla modelu Icon. Są różne warianty wyliczeń modelu numerycznego i średnia. Średnia jest zaznaczona kolorem białym, ale widzimy, że te warianty są bardzo zbliżone do siebie, a oznacza to tyle, że praktycznie model jest pewny co do tego, jak będzie wyglądała sytuacja w najbliższych dniach, przynajmniej do dwudziestego marca. I to, co widzimy, do dziewiętnastego marca bardzo mało opadów. Dodam, że wykres jest dla miejscowości Łódź, która jest w centrum kraju, jest taka moim zdaniem bardzo miarodajna. Więc zero opadów do dziewiętnastego marca. Pogoda iście no ładniejsza, pogoda wyżowa. Tym razem weekend może załapać się w ładniejszą pogodę, bez jakichś tam większych deszczy i temperatury. O ile w nocą z piętnastego na szesnastego marca, z szesnastego na siedemnastego marca będą jeszcze temperatury mogły spadać poniżej zera, delikatnie minus jeden stopień, ale jednak poniżej zera, w dzień tylko do pięciu stopni Celsjusza, ale już widzimy, że od osiemnastego marca temperatury idą mocno do góry. Także dziewiętnastego marca w dzień będziemy mieli czternaście stopni prawdopodobnie w okolicach Łodzi, a w nocy temperatury spadną do pięciu stopni Celsjusza. Podobnie będzie dwudziestego marca. Więcej na ten temat e, omówimy sobie w pogodzie na wieczór. W tym momencie kończę. Życzę miłego dnia i dziękuję za to, że jesteście i za subskrypcję. Pola, pozdrawiam.